W kolejnym odcinku z Among Us i jak będziecie chcieli, żebym was oprowadził po nowej aktualizacji, a jest ona bardzo duża, to zostawcie lajka. A dziś przetestujemy sobie nowe role. Ale zanim przetestujemy te nowe role, to was właśnie oprowadzę po tym update'cie. Ale i tak zostawcie łapkę w górę. A no i jak będziecie chcieli poradnik, jak zdobyć czapeczki halloweenowe, to napiszcie w komentarzu. Jak widzicie, mamy tutaj trzy niestandardowe skiny, które właśnie tutaj mam. No i poza nimi mamy wszystkie inne. Może, widzowie, w update'cie zostało dodane coś takiego, że możemy nosić czapkę i coś na twarzy jednocześnie, czyli możemy nosić dwie czapki. Petów nie mam. I w update'cie mamy nameplates, czyli takie coś, że na nich są napisane nasze niki. Ja używam tego z deskami, chociaż ten też mi się podoba. Tutaj mamy Mira Cosmic Cube. Jest to takie drzewko jakby osiągnięć. Za wygrywanie gier dostajemy te płytki takie. Za na przykład 75 płytek możemy odblokować taką maskę. Tutaj mamy darmowego właśnie peta, który jest takim jakby ostatecznym itemem w tym drzewku osiągnięć. Mamy tutaj właśnie te nameplate'y, słuchaweczki, różne takie skiny, najdziwniejsze, najbrzydsze, najbardziej niecodzienne, na przykład takie kryształy, mi się one podobają. No i oczywiście takie skiny normalne, że się je ubiera, nie? Takie ubranka po prostu. I tych ubranek jest strasznie dużo. Oczywiście nie jest to jedyny nameplate. Nie jest to, no właśnie, jedyny ten Cosmic Cube. Nie jest to tylko Mira Cosmic Cube. Jest jeszcze na pewno Airship i chyba Polus, ale nie jestem pewny. No i możliwe, że Skeld, ale nie jest, ale to już nie mam zielonego pojęcia, czy to jest. Jak widzicie, tutaj mamy cztery nowe role. Scientist, Engineer, Guardian Angel i Shapeshifter. Guardian Angel jest to specyficzna rola, ponieważ jest to rola, którą crewmate dostaje, jak zginie, a nie jak gra normalnie. Czyli może być jednocześnie, nie wiem, czy impostorem, ale wiem, że może na pewno być jednocześnie, nie wiem, Scientistem i Angel Protectorem, czy jakoś tak. Mamy 100% szans, że będzie każda rola, więc widzowie, teraz na pewno jakąś z nich dostaniemy.
Strzelcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. W opisie macie Discorda i jeśli chcecie więcej odcinków z Amonga, to dajcie znać. Jesteśmy inżynierem, czyli rolą bardzo specyficzną. Zaraz wam pokażę, jak ona działa. Jesteśmy takim crewmate'em, właśnie jak widzieliście na początku. Crewmate'em, ale możemy wchodzić do venta. Zaraz wam zademonstruję. Serio. O, jestem Angel, tym. Jestem tym jakby Angel Protectorem, coś takiego. Guardian Angel, no właśnie. On może dać komuś tarczę na kilka sekund. Jak widzicie, przy moim niku pokazuje się teraz symbol, takie skrzydło, co oznacza, że właśnie dałem komuś tarczę i że wszyscy wiedzą, że jestem Guardian Angelem. A inżynier, jak trafię go jeszcze raz, to wam go pokażę. Bo tak dziwnie to wyglądało. Dziwnie. Wiedziałem, że ten typ jest impostorem, zaczął mnie gonić, już się dowiedziałem od razu, że on jest. Już się od razu domyśliłem. Teoretycznie mogłem biec do venta, ale wiecie. Dobra, oni się tu kłócą, a ja opuszczam gierkę. Uwaga widzowie, bo bany teraz można dostać aż na 64 minuty, więc nie wychodźcie z gierki. Chyba że zginiecie. Aha, znowu speed. Level milion. Ja, widzowie, idę nie po peta, tylko tak odkrywam po kolei. Na przykład teraz zbieram te maski, a potem będę zbierał następne. Proponuję wam objąć jakiś cel w tym drzewku osiągnąć. Wtedy wiecie, macie dużą szansę na to, że... Co ja gadam? Cheater, okej. Jak macie jakiś cel w tym drzewku osiągnąć, to po prostu będziecie wiedzieli, co... No, wybierzcie sobie coś, co się wam podoba i idźcie do tego. Chyba że wam się wszystko podoba. Okej. Zaufajmy, że się skanuje. Do admina. Jak widzicie, jest taka dzika prędkość. Może ciężko się na tym ogląda, ale na pewno ciężko się na tym nagrywa. Widzowie, never mind. O, mamy nową tą. Scientist. Dobra, będzie trzech shapeshifterów. Nie, na takim lobby nie chcę grać. Shapeshifter jest bardzo rolą irytującą, zwłaszcza że to jest rola impostora. Jeśli ją masz, to jesteś naprawdę farciarzem, a jeśli jej nie masz, to masz problem.
Shapeshifter. Na pewno będzie Shapeshifter. 10 Scientistów, Guardian Angel 15, czyli każdy nim będzie, i inżynier. Dobra, jak będę shapeshifterem albo inżynierem, to nie wytnę wam tej rundy. Albo, no, chociaż jak nie będę crewmate'em, ale raczej będę kimś. No i co? Jestem crewmate'em, czyli jedną z ról crewmate'owych, ale mam... <laughs> O, widzowie, jednak wam pokażę inżyniera w tej rundzie. Dziękuję. Siema. Jak widzicie, widzowie, na przycisku Vent mamy teraz odliczenie 15 sekund. No, 30, tylko teraz jest już 15 tylko. I nie możemy używać Venta do... Póki... Okej. Okej, mamy shapeshiftera. Crew... Wiemy, że to jest shapeshifter, ponieważ, widzowie, ta kula przybiera kolor gracza, który jest shapeshifterem. <laughs> Inżynier może wchodzić do venta. W tym vencie nie może siedzieć w nieskończoność, może siedzieć tylko trochę, ale później musi wyskoczyć z venta. Bo wiecie, no, wywali go samego jakby. Ktoś na mnie zwala winę. Dobra, żółty jesteś sus, ale Darką leci. On był impostorem, <laughs> shapeshifterem, no i wiecie, nie chcę się z nim bić. W ogóle nie chcę się do niego zbliżać. Naura. Patrzcie, widzowie, ja się teraz movementuję tu. Hop. 2, 9, 5, 5, 2. No. <laughs> Guardian Angel. Widzicie? Każdy nim jest w tej rundzie akurat. Guardian Angel ma taką specyficzną jakby wygląd specyficzny, jak widzieliście wcześniej. To on właśnie ma takie skrzydła. W sensie nie pamiętam, czy widzieliście, czy nie. Ale wiem, że chyba widzieliście. Chyba wam to pokazywałem już. I'm an engineer. Ja nie jestem, widzowie, właśnie zarejestrowany, więc nie jestem w stanie napisać, że ja jestem inżynierem czy coś. Ale wiem, że Fairgame jest sus. F, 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 F. Widzicie? Nie ma jego niku. Darko to jest F, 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 F.
Nie ma niku Fargame, bo jest za dużo osób. Wiemy, że Fargame jest impostorem, ale no widzowie, nie ma jego niku. Więc nie mogę powiedzieć, że on jest. O nie, widzowie. Nie wiedziałem o tym. Nie wiedziałem o tym. Nie wiedziałem o tym. Widzowie, mamy problem. Proszę, dajcie mi jego nick. Nie ma jego niku. No właśnie, widzowie, to jest minus szybkiego czatu. Nie mogę pisać ników tego typa właśnie. Impostora! All driver. I oczywiście zostaję wywalony, bo nie mogę napisać niku Fargame. Ponieważ nie jestem zalogowany, widzowie. Logujcie się. Ale teraz jest to trudne. Bardzo trudne. Protect. Nie mogę protektować, bo są wyłączone komsy. Więc nie wiedziałem, że to tak działa, że jak są komsy wyłączone, to jakby usuwa rolę komuś, nie? To jest bardzo nieprzewidziane. <laughs> Niespodziewane. Jak widzicie, te skrzydełka są tylko przypisane do tej postaci konkretnej. Czyli właśnie do Angela. Dobra. Jak widzicie, mam tutaj sporo nowych Cosmic Cube, więc odbiorę sobie teraz z wami tutaj czarną maskę pucharsa i sobie ją ubiorę właśnie. Equip. No. I to mi pasuje. Nie mogę być czarny, więc wezmę biały. Ej, widzowie! Co jest? Jestem hostem. Stawiam swoje ustawienia. Impostor Vision. Zmniejszamy również do 2. Dobra. Dobra, Visual Tasks. Always. Dobra. Common Tasks. Short Task jest. Dobra.
2, 6, 6, 8 to będzie 12, 3 na 4 na 15. Start. Dobra, widzowie, teraz będzie git. Teraz gierka będzie git. Impostor! Jeszcze jak jestem shapeshifterem. Ja jestem shapeshifterem, widzowie. Pokażę wam, jak działa shapeshifter. Patrzcie. Nie wiem, czemu ja tak klikam ciągle. Hihihi. Widzieliście to, widzowie? Shapeshifter jest wszechmocny. Mogę się zmienić w crewmate'a i <laughs> załatwić kogoś. Aha, jeden impostor zginął, nie wiem czemu. Keszczynchu. Ale widzowie, pokazałem wam już właśnie tego. Pokazałem wam inżyniera i shapeshiftera. Czyli to są dwie role na ten odcinek. Odcinek trwa już 15 minut. I z tego co pamiętam, wczoraj był Event Horizon. W sensie ostatni odcinek to był Event Horizon. Dzisiaj mamy Among Us, bo wyszedł właśnie ten update. W sensie, widzowie, ja to nagrywam w dniu, w którym on wyszedł. Czyli no. Jeśli widzicie, nie wiem, czy to widzicie, ale jest 10 listopada, w środę to nagrywam, a no. O ludzie. A wrzucę wam to pewnie w czwartek albo w piątek. Skip poszedł. Ja sobie teraz biegnę, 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 biegnę. Nikt się nie spodziewa, że ja jestem impostorem. Jak włączę sobie tutaj mapkę, to... O! Dobra, i teraz ja im będę pokazywał. Dobra, oni teraz pewnie myślą, że jestem inżynierem.
<laughs> Dobra, widzowie. To było zrobione ładnie, powiedzcie. Nie powiecie, że nie. Zobaczymy, kogo będą oskarżyć. Dobra. Pytanie. Gdzie? Hexitam. Hexatim. Hehe. Czyli w ten, w którego się zmieniłem. Hallway. Okej. Hexatim. RIP. Widzowie, Hexatim ma teraz problem. Oj, duży problem. Ponieważ, <laughs> jak wam już mówiłem, Shapeshifter jest wszechmocny. Jest superowy w Amongu teraz. Po tym update'cie w ogóle Among Us nigdy już nie będzie wyglądał tak samo. Same te imiona, widzicie, imiona graczy są zmienione strasznie. Fuzzy Sink. Hexatim Vent. Hexatim. Naura Hexatim. <laughs> Zero głosów na mnie. Widzowie, to jest rozegrane po mistrzowsku. Ups. Ups. <laughs> Hehehe. Dobra, widzowie. Nie udało mi się sabotować kompsów. Super. Hu. No, co guys? O co wam chodzi? Fuzzy Sink? O nie, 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 guys. Teraz będzie strasznie dziwnie pogłosowane. Nie, no ja! Czemu ja? Widzowie, czemu ja? Tak ładnie to rozegrałem. Wtedy. No ale teraz już nie. Dobra. Impostorze, proszę, powiedz, że jesteś shapeshifterem. Załatw kogoś. Tu nikogo nie ma. Czyli widzowie, jednak impostor nie może być jednocześnie angelem. Chociaż tak naprawdę nie wiem, czy każdy jest angelem. A wiecie co? Spytałbym się ich, gdybym mógł normalnie pisać. Jest angel? Jest angel?
Jest Angel, czyli chyba każdy jest Angelem w tym momencie. Dobra. To wy sobie tutaj chodźcie. Pięknie, no właśnie. Old driver, chodź. <laughs> Ugraj to jakoś, Deep Crow. Ugraj. No. To wchodzimy i szukamy nowych ról Hexspawn. Guardian Angel. Nie, widzowie. Na tym lobby nie gramy, bo tutaj jest samy Guardian Angel jako nowe role. A ja chcę wam pokazać Scientista. O, no właśnie. Tutaj nie chcę grać, ponieważ jest strasznie mała szansa na nową rolę. Merput. Dobra, wiem, czemu tu jest tak pusto w tym lobby. Forky Tree. Orgo. Widzowie, widzicie to? Jolly Pen. Okej. Nie jestem w stanie nic sobie stworzyć jakby. Jeden Scientist, jeden. Oj, widzowie, nie. Nie, nie, nie. Te role są zbyt niskie. Czemu ja wszedłem dwa razy w to samo lobby? Leave game. Sunxim. Sunskim. Widzowie, wy to widzicie? Nie mogę wejść na żadne lobby. Dobra. Ja zrobię cięcie i powiem wam, jak będzie ten. Albo nie, widzowie. Nie zrobię cięcia. Dziękuję za oglądanie. Jeśli ktoś chce, niech ze mną zostanie. A ja wam dziękuję za oglądanie. Wiecie. Już mamy 20 minut odcinka. No a jednak nie mam jakby. No wiecie. Po prostu widzimy się w następnym odcinku z Among Us. Tutaj nie da się zakrywać ciał.